Siemanko, witam Was bardzo serdecznie. Teraz w końcu mogę odpowiedzieć na komentarz, który został mi ostatnio zadany na YouTubie. Mianowicie moje największe problemy, jeżeli chodzi o osobę niepełnosprawną. Powiem Wam tak, w dużym skrócie. Mianowicie, na chwilę obecną ciężko jest mi odpowiedzieć, ponieważ ja uważam, że nie widzę na chwilę obecną żadnych problemów, będąc osobą niepełnosprawną. Jak już to mogę na pewno powiedzieć, jakie miałem największe problemy i co mi sprawiało, że musiałem się gdzieś tam na tyle wzmocnić psychicznie i fizycznie, żeby sobie w życiu dorosłym przede wszystkim radzić. Na pewno taką pierwszą rzeczą na pewno było ubieranie się. No wiadomo, dla kogoś, no dobra, ubrać buty, ubrać spodnie czy coś, no to jakby, no przecież to jest żaden problem, prawda? Przecież to jest normalne dla każdego. No mi niestety, ale to sprawiało problem. Ale no wiadomo, no człowiek z dnia na dzień, z tygodnia na tydzień, po różnych gdzieś tam rehabilitacjach, wyjazdach z różnymi fundacjami pomogło mi przede wszystkim się na tym etapie usprawnić. Chociażby nawet przesiadanie się z łóżka na wózek lub tak zwane bezpieczne upadki, czyli po prostu wywracam się do tyłu na plecy i żebym po prostu raz mógł poinstruować osobę z zewnątrz, na mieście na przykład, jak może w bezpieczny sposób mi pomóc na przykład siedzieć prosto na wózku, a dwa, że na pewno, że sam sobie mógł poradzić też na tym mieście. Kolejną dosyć istotną sprawą jest kąpiel. Też jakby to potrzebowałem na pewno czasu, żeby właśnie móc sobie sam teraz na chwilę obecną radzić i bardzo dobrze mi to wychodzi. Nawet <laughs> wydaje mi się, że nie wygląda to, jakby niepełnosprawny wchodził do brodzika czy do wanny, <laughs> tylko osoba pełnosprawna, więc tak to też wyglądało. Oczywiście za dzieciaka no ta pomoc była mi na pewno potrzebna, bo jeszcze nie byłem na tyle wzmocniony na pewno fizycznie, jak i też, no wiadomo, no człowiek gdzieś tam no nie miał jakby takich warunków do tego, nie? Bardziej mi chodzi, od razu mówię, o przejazd wózkiem. O to bardziej, nie? Bo tak to raczej, no, starałbym się sam to zrobić.
Ale starałbym się. <laughs> Kolejnym w sumie takim problemem, tak myślę, że nie wiem, od 12 roku życia, jak już byłem na takim etapie, że już byłem na tyle sprawny, że uważałem poprosić kogoś o pomoc, nie no, przecież to jest ujmą, no jak ja? No nie, no weźcie, przestańcie, no na pewno nie. Ale z czasem uznałem, albo samo mi to przyszło, że proszenie kogoś o cokolwiek to nie jest żadną ujmą, wręcz przeciwnie, jest to bardzo miłe, jak ktoś po prostu podejdzie, pomoże, zobaczy uśmiech na tej osobie, że pomogła, bo to naprawdę widać, że ktoś jest gdzieś tam wewnętrznie zadowolony, że mógł takiej osobie pomóc, czy to jest osoba niepełnosprawna, czy to jest osoba starsza, więc jakby naprawdę uważam, że to jest jak najbardziej plusem, ponieważ i tu już odbijając na chwilę od osób niepełnosprawnych, teraz jakby poruszę temat taki ogólny, ponieważ dużo osób, nawet pełnosprawnych, uważa, że jest super bohaterem w domu, jest super bohaterem w pracy i tak na dobrą sprawę poproszenie kogoś o pomoc czy o cokolwiek to jest takie, no nie, no weź, nie, ja sobie świetnie poradzę, jestem zajebisty, jestem w ogóle wielozadaniowy, tak mnie Bóg stworzył, że po prostu o Boże, o Jezu i tak dalej. No spoko, okej, ale później przychodzisz do domu i narzekasz, że jednak ktoś ci nie pomógł, że ktoś miał cię głęboko w dupie, ale to jakby ty stworzyłeś sobie taką barierę przed sobą i nie dopuszczasz innych osób do tego, żeby ci pomogły. Dlaczego? Naprawdę, odpowiedzcie mi, dlaczego wy tak robicie, bo to mnie tak na dobrą sprawę bardzo zastanawia. Więc to też takie można powiedzieć, ja odpowiadam na pytanie, ale teraz też jakby ja wam to pytanie zadaję. Kolejną istotną rzeczą jest na pewno to, że ciężko było mi się nie, no dostosować w sumie tak, to w sumie będzie dobre stwierdzenie. Ciężko było mi się dostosować do tego, że byłem w świecie osób niepełnosprawnych, bo ja od maleńkości wychowywałem się z osobami pełnosprawnymi, bawiłem się z pełnosprawnymi, chodziłem do szkoły też z osobami pełnosprawnymi, byłem w sumie można powiedzieć jeden jedyny na całą szkołę, Więc tu jakby była taka forma już przyzwyczajenia się, a wchodząc na przykład do internatu, gdzie tam sami niepełnosprawni, to było takie dla mnie abstrakcja, nie? Jezu, ile was jest, <laughs> ile Hot Wheelsów, wiecie co? <laughs> Mówię, kurczę, będzie się z kimś ścigać chyba. No nie wiem. I to było dla mnie bardzo ciężkie, nie? To było na pewno bardzo ciężkie i to też gdzieś tam byłem tak zamknięty w sobie i wtedy tak na dobrą sprawę byłem taką osobą bardzo upartą. No nie byłem grzecznym <laughs> dzieckiem, powiedzmy sobie prawdę. Naprawdę nie byłem grzeczny. Od 14 roku życia gdzieś tam zawsze problemy mnie się trzymały. To była taka w sumie można, nie wiem, forma buntu. Ciężko to nazwać. Nie wiem, co mi wtedy w głowie się działo. I też nie dogadywałem się z osobami niepełnosprawnymi. To też jakby mówię otwarcie. Mimo że jestem od 5 roku życia na wózku i powinna być to dla mnie jakaś tam norma i w ogóle, ale no powiedzmy sobie też tak szczerze, że skoro jesteś w jakimś danym otoczeniu i żyjesz z tymi osobami, funkcjonujesz, bawisz się, rozmawiasz, żartujesz i tak dalej i nagle trafiasz w ogóle w inny świat, o którym nie masz kompletnie pojęcia i nie wiedziałeś, że taki świat istnieje, no to jest ciężkie. Nie mówię, że jest to nie do zrobienia i nie do przełamania, ale jest to ciężkie. Ja przełamałem się i mało tego, z niektórymi osobami mam do tej pory bardzo dobry kontakt i gdzieś tam nawet osoby tutaj w moim mieście, czyli w Szczecinie, studiują i w ogóle, więc jak się widzimy, to coś sobie tam pogadamy, pośmiejemy się albo ponarzekamy, jacy nasi nauczyciele byli tacy i tacy, wiecie. <laughs> No tak to niestety, tak to wygląda, że trzeba czasami na kogoś ponarzekać, ale uważam to za piękne czasy, ponieważ będąc w życiu dorosłym, pokazało mi to na pewno, <laughs> że ta szkoła, ten internat pokazało mi taką szkołę życia. Naprawdę taką szkołę życia, gdzie później po prostu to nie będzie tak, mamusia, tatuś przyjdzie i posprząta, nie? No. Nie, tam musieliśmy sobie sami radzić. Tam na przykład jak człowiek miał na przykład, nie wiem, pranie, to musiał je poskładać.
i musiał położyć ładnie w kosteczkę sobie tu do szufladki, bo wychowawca nie przyjdzie i nie weźmie i nie zrobi tego za ciebie. Musieliśmy sprzątać w swoich pokojach, odkurzać, zmywać podłogi i tak dalej, umyć podłogę. I w ogóle było to taki można powiedzieć obóz, nie? Przetrwania bym to tak nazwał, brutalnie, ale ta brutalność w tym internacie pokazała mi, że jednak można być osobą samodzielną, nie? I naprawdę bardzo serdecznie no dziękuję wychowawcom, z którymi akurat ja byłem, ponieważ byli gdzieś momentami, na początku na pewno byli bardzo ostrzy w stosunku co do nas, ale to jakby z wiadomych przyczyn, żeby no, my jako gówniarze, a tam same chłopy były, no to nie ukrywajmy, tam w ogóle testosteron to bił po oczach po prostu i dawali nam do zrozumienia, że w sensie my to z czasem zrozumieliśmy, że wychowawca jeden, nie będę mówił imienia i nazwiska, pokazywał, że nie pozwolę sobie na to, żebyście mi na chłopy na głowę weszli, nie? I tak dalej. A później z czasem jakby on coraz bardziej dawał nam większe pole manewru do tego, że możemy sobie na więcej pozwolić i tak dalej, i tak dalej, bo widział w nas, że już jesteśmy na tyle gotowi i na tyle odpowiedzialnymi ludźmi, no w sumie tak, ludźmi i gówniarzami, że możemy zrobić to, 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 tamto. Już później nawet nie było czegoś takiego, że przychodził i mówił, chłopaki, trzeba posprzątać, chłopaki, trzeba zrobić to, tamto, sramto, wamto. Nie. Bo jak on przychodził, a najczęściej to był piątek, to na weekend już praktycznie wszystko było zrobione. Więc dzięki niemu, tak na dobrą sprawę, jesteśmy gdzie jesteśmy i potrafimy sobie bardzo świetnie poradzić. A jeśli Tobie podobał się ten film i ta odpowiedź, którą teraz właśnie będę upubliczniał, to zostaw subskrypcję, zostaw łapkę w górę i jeżeli coś znowu Ci wpadło do głowy i będziesz miał jakieś następne do mnie pytanie, śmiało, bez problemu, wal jak w dym, pan Brokuł na pewno Ci odpowie. Pamiętajcie, jedzcie warzywa, to będziecie też niepełnosprawni. Mówię Wam serio. Jak jecie dużo warzyw, to o, marny wasz los. <laughs> Nie no, oczywiście żartuję. Więc co? Życzę Wam miłego dzionka, miłego oglądania, więc Trzymajcie się. I do pieca! <laughs> Haha, musiałem to dodać, bo tak mi to siadło w głowę, że wow. <laughs>